<laughs> Co za kurwa idiota. Ej, wyjeżdżaj, nie spotnie cię, bo go tu nie ma, nie? Mówię ci, jego tu nie ma. <laughs> Kurwa, nie wierzę w to po prostu. Kto gra w tych rankingówkach, nie? I teraz sobie wyobraźcie, że ten chłop doszedł... <laughs> Że ten chłop, kurwa, doszedł do pierwszej dywizji, rozumiecie? On jest w pierwszej dywizji.
Dlaczego? Kurwa!
O Boże!
Dlaczego?
Jak pięknie. <laughs> Tak, tylko mu się kapy pomyliły. Nie to, że tam przed chwilą strzelał do czołgów, które znajdowały się na tamtym kapie, nie? Poza tym to wszystko okej. Zajebisty grajek. Naprawdę dobry grajek. Mhm. No, utrzymałem tego. Świetny grajek. Pokaż mi tego dobrego grajka, bo po prostu 51% niecałe. Dobry gracz, naprawdę, trzeba mu przyznać. Elegancja. Już dawno nie widziałem czegoś takiego dobrego.